Diabła, znaczy największą, nie wiem, ale bronią diabła jest religia. Religia. Jak powstaje religia? To nie jest coś skomplikowanego. Jezus na dwie rzeczy się wkurzał. Zatwardziałe serce i na niewiarę. Tak? Mamy mieć wiarę, mamy spędzać czas z Bogiem. Mamy mieć otwarte serce. Jezus jest sprawcą wiary, tak? Ta wiara rośnie, ona się stanuje jak mięsień i tak dalej. Ale druga rzecz. Zatwardziałe serce. Widzisz, dzieci. Dzieci nie mają zatwardziałego serca jeszcze. One są, i to jest ten wyraz, czułe. One mają czułe serce. One naprawdę chcą cię ukochać. Naprawdę jesteś dla nich ważny, ale to jest, one całym sercem, one kochają całym sobą Boga, całym sobą siebie i innych ludzi. I to się wylewa, bo one są czułe. One chcą naprawdę pomóc, one chcą naprawdę dobrze. One nie mają umysłu religijnego, tylko są czułe właśnie. Są wrażliwe, tak? Na ludzki ból. Widzą, że kogoś boli, to one nie podchodzą i nie mówią wersów, nie mówią jakiejś teologii, tylko przytulą cię, uśmiechną się, a stamtąd później wszystko wypłynie. To jest ta różnica. Dlatego czułe serce, jak miał Dawid, według Bożego serca. Bóg ma czułe serce, Jezus ma czułe serce. Czułe serce, czułe serce, a nie religijny umysł. Czułe serce. I to, no, i radość tam płynie, wolność, tak? I ty chcesz tym się dzielić, tak? Czułe, współczujące serce. Amen.